Moi drodzy, DICE, kiedy ostatnio zrobi coś dobrze, to przeważnie słuchając naszych rad sprzed kilku albo nawet kilkunastu miesięcy, bo ile to razy mówiłem, weźcie tego portala, twórzcie na masę różne tryby, wrzucajcie i zobaczymy, który siądzie, który przytrzyma Battlefieldową społeczność dłużej przy Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa. No i tak też zrobili, stworzyli retrospekcyjne przełamanie. Dlaczego tak to nazwali? Dlatego, że gramy na dwóch mapach ze starych Battlefieldów, Porto Arica i kanały Noshahr. Moi drodzy, szesnaście na szesnaście, teoretycznie tylko dla piechoty, ale na Arice pojawia się także czołg, na szczęście bez latającego badziewia. No i moi drodzy, zabawa jest przednia. Przygotowałem wam takie dwa gameplaye z obu map, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda layout i jak wygląda ym, cały feeling i jaki jest, ym, moi drodzy, flow. A jest bardzo dobry, gra się naprawdę bardzo fajnie i serdecznie polecam. Tych, którzy grają na P C-tach, pewnie zainteresuje też news, że podobno naprawili ten problem frizowania i crashowania, tak chwalą się na Twitterze. Jak jest naprawdę, dajcie znać w komentarzach. Jeżeli materiał się wam spodoba, nie zapomnijcie lajkować, nie zapomnijcie także subskrybować oraz dołączyć do naszych streamów codziennie wieczorkiem. A ja już oddaję głos na pole bitwy i odmeldowuję się z tej strony, jak zawsze mówił do was Miniu. Ała! Wiedziałem, że to się tak skończy. Ja chyba teraz po temacie, to jest to, co mówiłem na początku. Jak tu już się okopią, to my będziemy atakować, a oni bronić. Tak jest właśnie w liniowych układach. A ten układ jaki jest, nie jest liniowy. Nie jest liniowy, więc tutaj już raczej takiej sytuacji nie będzie. Akurat się przesunął, no. Po-, położył się tam? Nie, nie położył się. To jest takie satysfakcjonujące granie tą kuszą i ładowanie takich headów. Oj, już jakiś samochodzik jedzie. Może go pogońmy, bo jak oni nam się tam przedostaną na tyły, to nawet możemy zdążyć... Nie, możemy nie zdążyć wrócić. Miałem powiedzieć, możemy zdążyć nie wrócić. <laughs> Co troszkę... O!
Cel Bravo jeden jest atakowany.
Chciałbym wiedzieć, czy ten gościu rozstawił tutaj gdzieś respa. Oczywiście, że rozstawił tu respa. Działko. Dlatego nie chciałem wbijać, y, sam, y, tylko wolałem poczekać na, na jakieś wsparcie, żeby mieć pewność, że, że go ubijemy. Zniszczyliśmy też respa, więc raczej możemy być spokojni. Raczej możemy być spokojni.
Właśnie miałem mówić, czy to buchnie, czy to nie buchnie. I buchło. Aż mnie przestraszyło. Wychyl. Nie wiem, kto cię zabił, ale raczej ktoś z większego dystansu, bo tu nikogo nie słyszałem. Tu ktoś leży. Nie, tu jest. <laughs> Jak zniknął i się pojawił. I ten taki chomik z tej gry. Nie wiem, jak to się nazywa. Jak się nazywa to takie, co się młotkiem wali w chomiki w głowę. Oj, panowie, B dwa tracimy. Tak, tak przypadkiem. Yy, fajne jest to, że jest też zróżnicowany układ. Że najpierw mieliśmy taki linearny układ. Czekaj, to tam jest ten bocik? Tam jest bocik. What? Wyżej, niżej? Dobrze. Bocika nam nie trzeba. Co nam będzie wszystko zaznaczał, nie? Gdzie mnie z tymi dwie, dwie działka? Dwa działka? Jak oni tam weszli? Myślałem, że to gościu, a to po prostu tylko działko Crawforda. Nieużywane. O! Hello. Kurde, myślałem, że trafię go w łeb. Ktoś nas obchodzi tutaj. No, biegają tu już między kontenerami. Tu gdzieś jest. Ciekawe, czy przez tą szparę mógłbym go trafić. Tu pobiegł. Tu między tymi kontenerami ta kusza może być naprawdę bardzo skuteczna. Oczywiście, o ile będziemy trafiać, bo to jest, tak jak mówię, masz, masz jedną szansę. Jak trafisz, to trafisz, jak nie trafisz, to giniesz. Właśnie tak. A ten jeszcze tarczę ubrał, no.
Jeden z celów jest atakowany.
Skoro to ostatni bastion, to przydałoby się być bliżej, nie? Może zaczniemy sobie dość konserwatywnie. Właśnie miałem proponować od pierwszego pięterka w tymże przybytku. Aczkolwiek obawiam się, że z powodu właśnie tego flankowania od lewej to nie jest dobre miejsce. Lepszym miejscem będzie, o, nawet za tym koszem. O właśnie, o to mi chodziło. Bo tam w tym przybytku to co najwyżej C pięć albo kosem w łeb można dostać. Tego gościa trzeba ubić, bo on nam tam respa rozstawi. Kurde, no.
Nie, nie wierzę. Jak ja nie lubię, ale dobrze, przynajmniej zniszczyli tego respa. Jak ja nie lubię tej kosy w Battlefieldzie. Ale kurde, wszystko co mówię się sprawdza w tej grze dzisiaj. O, moi drodzy. Ten double headshot to trzeba docenić. Jak ktoś nie lajkował, to już niech to zrobi. Bo taki double flickshot headshot to nie jest coś, co się często zdarza. O, i to w ataku. O, jest jednak, y, są pojazdy pancerne. W sensie na tej mapie, bo na tamtej nie było. Dawaj tego dziada. Nie wiem, czy ja chcę być pierwszy na polu bitwy, dlatego sobie tutaj troszkę przyhamujemy. I starym, dobrym sposobem pójdziemy kampić z górek. O, oni też mają... Oni też mają czołg. Mają tu ziomeczka też. Już podnoszę. Może mnie nikt nie ustrzeli. Nie idziemy kampić z górek. To nasz dronik. Nie idziemy skampić z górek, gdyż ponieważ to A jeden jest bardzo blisko. I możemy je przy okazji przejąć. To co tam będziemy kampić? To jest wielki zły czołg. Szczęście mnie przez tą dziurkę nie zauważył. A tam mamy jakiegoś rozłożonego gostka, ale chyba zaraz zostanie kosę. Skacz! Tak na ślepo. O! <laughs> Jak siadło. Ale siadło. To było tylko po markerach, które wcześniej były widoczne z jego karabinu. Dokładnie ta sama mapa i ludzie grają dokładnie tak samo. I ludzie tak grają dokładnie tak samo jak w, w starej mapie, w starej wersji Ariki w podboju. To jest niesamowite. W sensie, można powiedzieć nawet, że dlaczego miałoby mnie to dziwić. Ktoś tam był koło nas. Ups.
Dobra, Prabusiek, a teraz uciekaj. Uciekaj, bo wchodzą. Kurde, znowu wchodzą. Panie czołg. Shit. Już ci podnoszę. O nie, podnosicie się tam dobrze. No, gdzie oni siedzą? Na pewno w tamtym budynku. Tam jakiś ziomeczek leci. Już nie? Tam? A nie, tam na górze ktoś był. Teraz tam na dole. Teraz tam na górze. Ajajajajaj. Oni dopiero tu biegną. A to już będzie po sektorze za sekundę. Sektor przejęty, proszę. On jest pod mostem. Najwidoczniej. Albo raczej był pod mostem. Gdyż ponieważ już nie żyje. A my jedziemy dalej.
Siły sojusznicze zabezpieczają cel Delta jeden.
Mhm.
Wróg zdjęty!
Mhm. No już wjechali na górę. Bardzo przyjemnie mi się gra tą kuszą. Ups. To jest duży zły czołg. No to już wyżej się nie da wyjść. A szkoda. O właśnie. Chociażby dlatego. Chociażby dlatego. Doleci tam? <laughs> Doleciała C pięć, ale granacik do mnie też doleciał. Próbujemy od tej strony w takim razie.
Gdzie tam się chowasz w tej ciężarówce? Pytanie, czy będę miał na niego strzała? Będę miał. Troszkę cierpliwości. Czy stołu? Ups. Dobra, nie widzicie mnie. Mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma. A ty gdzie flankujesz? Tu mamy gościa. Nawet dwóch.
Zapomnijcie o tym!
Dobra, ubili ich. No panowie i panie, podchodźcie. Podchodźcie.
Ładunek wybuchowy gotowy!
O, ktoś tam siedzi.
Umieszczam ładunek wybuchowy.
Dobrze. Niestety skończyły nam się C pięć. I co teraz? Z tym fantem. Więc trzeba wylecieć wyżej. I zrobić to z góry. O, schyl się, bo nas granat zabije. Ktoś tu do mnie leci. Jeden poleciał jeszcze wyżej. I co ja mam z nim zrobić? Ja chcę wyjść spod tego. <laughs> Wyjść spod tego dźwigu, ale stąd przejmujemy nawet. To nie jest taka zła pozycja. Tak naprawdę. Skoro stąd przejmujemy. Przydałyby się tylko C pięć albo jakieś granaty. Oj, z tej czy z tej wyjdziesz? Z tej.
Zajmę się tobą, nie ruszaj się!
No nie ruszaj się. No panowie, czy może jeszcze kilka osób tu wejść? Bo już mamy sześciu, już siedmiu, pięciu. Oni mają ośmiu, dziesięciu. Jest tam wielki zły czołg. Tu jest wielki zły ziomuś. Dobra, teraz już to musi pyknąć, no. Ale mnie ustrzelił z korneta. Ciekawe, czy to był z Algidy. No i patrzcie, i znowu. Gdzie jest ten kornet? Tam jest snajper?
Umieszczam ładunek wybuchowy.
Pięknie. Pięknie pykło. Już cię podnoszę, prabuciak.
Dajesz, dajesz, dajesz!
To ciśniemy ich.
Do mojego znacznika! Hak zamontowany!
Co masz?
Ładunek wystawiony! Jednego wroga mniej!
Okej. Tam w rogu siedzą chyba.
Leci granat!
Tak. Good guess. Pytanie, czy ja ich zdołam tędy obejść. Nie, ale ten gościu próbuje nas flankować. Jakoś nas tu trafił, no. A spróbujmy tak. Ja tu mogę wbić na pięterko do tego.
A, dorwałem go!
Do kontenera. Nie, nie widziałeś mnie? Nie rób hałasu.
Tracimy ludzi!
Nie rób hałasu, bo my tu będziemy robić takie rzeczy. Kurde, palec mi się ześliznął na, z analoga. Z podniecenia. Jaką mam piękną pozycję.
Jednego sojusznika mniej! Dalej, obudź się!
Wstajesz. Ach, wyszedł. Go. Od frontu. Tak jest.
Detonator nastawiony!
No, nikogo tu nie ma. Ale ta tarcza mi się podoba.
Sojusznik dostał!
Nie wiem, jak to nie trafiło, ale mniejsza o to.
Leci granat!
Pre-nade'ik tak zwany.
Chwila, muszę przeładować!
Strzał ślepo w dym.
Wziąłem wroga!
Strzał w bioderko. Boję się tylko jakiejś C pięć zaraz. Uch, to mi wywalił. Podniesie ktoś? Należąco, tak, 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 tak.
Jeden z naszych zestrzelony!
O, elegancko. No i elegancko. No i elegancko.